Witam wszystkich. <coughs> No powiem Ci, Bartek, że ten czarny przewód mnie zaskoczył. Myślałem, że będzie szybko, łatwo i przyjemnie, a tu guzik. Każda żyła jest tu wtopiona w ten czarny plastik. Ciężko bardzo się to... Nawet żyły pękają, a nie chce się to... Teraz może nie z tej strony, bo słońce świeci. O. Żyły pękają, a nie chce się to wydobyć z tego czarnego plastiku. No ale wiesz, mi jeszcze żaden przewód się nie oparł, tylko zaskoczenie dosyć totalne z tym przewodem. Wszystkie żyły zgrzane z plastikiem. No nic, robimy. Robimy, co tutaj dużo gadać. O. Oj, panie, panie. Pierwszy raz taki kabel mi się trafił. O. Że w ogóle pancerz nie chce się odczepić od... Gdzieniegdzie idzie, ale niektóre to nawet od razu się korują, a nie, nie wyjmuje się ten pancerz. Nic. Nacięło się z dwóch stron. Może jakoś pójdzie. No cholerstwo takie podłe. O, że w ogóle nie chce iść. Uti. Jeszcze te są poplątane. A ja się tu na ranną robótkę nastawiłem, a tu trzeba się nagimnastykować. Panie. O. Prędzej miedź wychodzi z kabla, jak to się chce odczepić od tego. O. O ty, o. Otulina przylepiona została, a kabel się okorował. No ale cóż. Jak tak, to tak, no. Może być i tak. O, o panie. To jakiś po niemiecki chyba.
O, o, proszę bardzo, jak ciężko. Ach. O, tu lina została, a kabel wyszedł. O, to jest jaka gadzina. Jeszcze takiej, takiej milberki to nie miałem. No zawsze musi być ten pierwszy raz. Ta się już sama ubrała. Ta tak była przylepiona, że została. O. No nic, robimy dalej. Tu wkręcamy. Jak ja to robię, żeby było lżej. Grzeję kabel, panie. I teraz to już jest pikuś. O. O. Może z tej strony wyjmiemy. O. I tu przyczepimy. O. Jeszcze tu się pozawijał. Że jakby poleżał na słońcu, to może. O, o ty gdzieś tam. Jest zawinięcie nie za bardzo chce schodzić. W ogóle to widać coś? Ja tu robię, a tu nic nie widać. Te telefony to mają te kamerki z boku. Nie za bardzo można utrafić. No nic, będę działał dalej. Włączę się jak, jak okoruję całość. No, znalazłem takie rozwiązanie, że przecinam kabel na korowarce. Tu odcinam brzeg, to wkładam i madło, mocno ściskając, bo to będzie potrzeba, żeby to mocno się ścisnęło.
O. O. Jeden mi tak dobrze poszedł, ale czy drugi pójdzie, to nie wiem. O. Zobaczymy teraz, czy ta otulina zejdzie. Tamta zeszła, a ta to nie wiem. I po prostu tą czarną otulinę ściągam tak. No i zeszła trochę lżej. Już ty, z tymi przewodami to już sobie poradzę. Gorzej z tą czarną otuliną. No tak przyspawana, że urany. Ale to już o. Mimo że ściągnąłem otulinę, to kabel już się okorował. No nic. Został jeszcze jeden. Włączę się jak okoruję. No i po sprawie. Przewód okorowany. Powiem tak, jak się zdejmie tą czarną otulinę, to już idzie normalnie. Jak każdy przewód, ale najgorsza ta czarna, a nie dość, że ona jest topiona, to ona jest dość sztywna. Także nie dziwię się Bartkowi, że nie chciało mu się go rozbierać. No, ładujemy do skarbcyka i potem będziemy ważyć. No, na dzisiaj to tyle, bo do Warszawy jadę. Także jutro jeszcze będzie filmik, a potem bazarek, bazarek. Ma być trzydzieści stopni. No, zobaczymy. W każdym razie wszystkie kabelki obierzemy, nawet te od komputera, te, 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 te przesyłowe. Nie ma siły. U mnie żaden kabel nie idzie do wyrzucenia. Pozdro wszystkim. Nara.